Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę Ethereum do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak widzicie, Ethereum szuka dna. Mamy kolejną czerwoną spadkową świeczkę na wykresie. Podobnie jest również na innych, na innych rynkach, włączając to oczywiście Bitcoina. No i teraz dlaczego o tym rozmawiamy, gdyż rozmawiamy o tym, gdyż mamy tutaj naruszenie dosyć istotnego poziomu wsparcia technicznego. Mogliśmy go sobie tutaj zauważyć wcześniej. On był mniej więcej zbudowany z tych dwóch poziomów. dziesięć tysięcy trzysta dwadzieścia, dziesięć tysięcy pięćset. Wyraźnie jest on naruszony. I jak do tego dodamy jeszcze R S I, żeby sprawdzić, jaki, jaka jest siła tych spadków, jaki jest momentum, zobaczymy, że momentum jest już dawno w, w takim miejscu, który jest ekstremalnie już dawno wyprzedany, prawda? Czyli mamy poniżej, poniżej trzydziestu punktów. Dodatkowo, co jeszcze możemy zrobić, to zaczepić sobie linię trendu na naszym R S I i zobaczyć, że tutaj nie ma najmniejszych szans na to, póki co, żeby ten rynek jakoś mocno odbił, bo musiałby, o ile technicznie mógłby Ether odbić z poziomów ekstremalnego wyprzedania, to tutaj będzie miał jeszcze problem z poziomem pięćdziesięciu punktów, bo to jest poziom neutralny, no i potem z wybiciem tej linii trendu, którą sobie tutaj wstawiliśmy. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie techniczna, techniczna sprawa, wykresowa sprawa, natomiast jeżeli sobie jeszcze tutaj dodamy kolejny poziom docelowy, to ten dołek z dwudziestego drugiego czerwca na siedem tysięcy trzysta, siedem tysięcy sześćset trzydzieści trzy, no może być takim już no, tak naprawdę gwoździem do trumny, gdyż po nim to zostaje ewentualnie tutaj ta delikatna konsola w okolicach sześć tysięcy dziewięćset, no i potem dołek na pięć tysięcy pięćset, więc jak widzicie tutaj e, sytuacja jest bardzo, bardzo e, interesująca, no i nie przestaje tutaj nas rynek, e, powiedzmy, e, Ethereum nadal zaskakiwać. Nie ma tutaj żadnych oznak tego, żeby była zrobiona jakakolwiek korekta wzrostowa jeszcze, chociaż uderzyliśmy w poziomy ekstremalnie wyprzedane, więc może techniczne, jak już mówiłem, coś odbijemy. Ile to się okaże, natomiast widzimy od razu, że tutaj może inną kreską taką um, bardziej charakterystyczną będę zaznaczał teraz poziomy, które, jak widzicie, będą służyły do oporu technicznego i tych poziomów będzie więcej, więcej, więcej. Natomiast głównym takim, o którym wcześniej już mówiłem, i poziomem, a także grupą poziomów tutaj, to jest oczywiście ten poziom mniej więcej w okolicach po, po, tuż poniżej czternastu tysięcy, jeżeli kiedy, kiedykolwiek tam dojdziemy, zobaczymy. No nie takie rzeczy już widzieliśmy na rynkach kryptowalut. A to jest ta właśnie ta strefa. Bez naruszenia tej strefy nie, nie możemy mówić o ataku Ethereum na, na szczyty, prawda? Więc tutaj ta, ta strefa musiałaby być bardzo silnie naruszona. Jesteśmy poniżej średniej stuokresowej, na interwale tygodniowym testujemy wsparcie na tygodniówce, na średniej stuokresowej, więc jest szansa na to, że rynek delikatnie odbije, znaczy może, może nie delikatnie, może nawet mocno. Jest szansa na to, że rynek w ogóle odbije, ale to są typowe, typowe takie szanse techniczne. Natomiast fundamentalnie tutaj się nic nie, nie zmieniło. Branżowo-technologicznie również się nic nie zmieniło. Rynek dostaje bardzo mocno tutaj od, od niedźwiedzi po tyłku, mówiąc krótko, i nie widać w ogóle tutaj momentu, w którym ewentualnie by te, powiedzmy, spadki się zakończyły i rynek powrócił do tego tutaj trendu wzrostowego. Także uczulam na obecną sytuację rynkową. A jesteśmy pod bardzo silną presją spadkową. Są szanse na lekkie odbicie, lekkie, a może, może, może i mocniejsze, natomiast no tutaj wiadomo, jedenaście tysięcy dwieście na pewno będzie poziomem, który będzie bronił dalszych, dalszych wzrostów. No i jak na razie nie tylko Ether, ale również cały rynek kryptowalut z Bitcoinem, z Solaną, z X R P, z jakimkolwiek tutaj nie, nie, L jeden, jak, jak, jakąkolwiek nie wymienicie, wszystkie są pod, pod, pod kreską mniejszą bądź oczywiście większą. No i cóż, korekta spadkowa trwa. Mamy tutaj pewne poziomy, które mogą coś zmienić ewentualnie typowo technicznie. Jeżeli nie, no to korekta będzie kontynuowana jeszcze, jeszcze um, niżej właśnie w kierunku ewentualnie dla Ethereum w kierunku siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden. Tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.